Witam Państwa serdecznie. Odpaliłem sobie rundkę w Megabonka, żeby zobaczyć, co w tym patchu się zmieniło. Widziałem, że wszyscy grają noelle. Zobaczyłem mniej więcej tak na szybko, jakie tam biorą bronki i tak dalej. No i nagle stało się to. Dostałem zieloną kartę kredytową, a zawsze kiedy tak się dzieje, to włączam nagrywanie. No i zobaczcie, co się wydarzyło. Zielona karta kredytowa, oczywiście przedmiot, który sprawia, że w jakikolwiek sposób skalujecie szczęście do góry, nie posiadając księgi, czyli za każde otwarcie skrzyni szczęście rośnie, aż wreszcie jesteście bardzo dużymi szczęściarzami, no i robi się pięknie. Dobra, przyspieszę to trochę. Okej, zobaczmy na prędkości trzykrotnej. No więc na początku jeszcze nie byłem jakoś szczególnie podjarany, jakoś się nie nakręcałem do tego rana, więc yy, też nie byłem jakiś bardzo spocony, nie? No ale dostałem przed tą kartą jeszcze tego megabonka, czyli ten młotek legendarny, jak widzicie tam na dole, więc ten run razem z tą kartą stał się obiecujący. Tarcza, chociaż raz wzięta, zawsze musi być. No i tutaj mam kolejną legendę, czyli sztylet. To mówię, nie, nie, to jest jakieś grube. Także gramy to. I teraz myk jest taki, że ja nie mam zbyt dużego doświadczenia w graniu tej gry, więc nie gram tak po męsku, jakbym chciał. Nie mam aż tak obrośniętych jajec w tej grze, żeby ryzykować tak mocno, jak powinienem. Także ja tutaj przede wszystkim chciałem zrobić swój rekord, a nie rekord świata. Także miejcie to na uwadze. <clears throat> No i dobra, coś tam kajtuję, coś tam sprawdzam. Skrzyneczki teoretycznie mogę już otwierać, gdyż mam bilet. Aczkolwiek gdybym chciał maksymalizować wszystko, to bym tych skrzynek nie ruszał i szukał drugiego biletu i dopiero wtedy zaczął otwierać. Albo w sytuacji, w której już ten bilet, no nie idzie go znaleźć, już się czas kończy. No, jeśli chodzi o broń, to jak widzicie wybieram arsenał obszarowy, gdyż Noelle, czyli ta postać, którą właśnie gram, razem z poziomem skaluje swój obszar. Także bardzo fajna postać, bardzo skuteczna w tym patchu, no chyba najbardziej skuteczna. Chyba że ktoś jeszcze nie odkrył jakiegoś fajnego buildu, ale wydaje mi się, że ogólnie te obszarowe buildy teraz są mega mocne. Głównie dlatego, że ludzie zrozumieli, że księga precyzji, która daje kryta, skaluje się w nieskończoność. Czyli jeśli mamy już sto procent szansy na krytyka, to nadwyżka tej szansy przekłada się na obrażenia. Przez co obszarowe rzeczy naprawdę robią duży pogrom. Także jak widzicie, mam już wszystko, co chciałem. Przeklęta księga, żeby generować jak najwięcej potworów. Księga chaosu, która jest po prostu super. Księga podkryta, księga pod expa, żeby szybciej wbijać poziomy. No a broń po prostu obszarowa. Zamiast tego topora można jeszcze zagrać coś innego. Ludzie grają różne rzeczy w zależności od upodobań. Ja akurat stwierdziłem, że biorę topory, ponieważ topory bardzo lubię. Także co, no latam już teraz y, uwierzyłem w tego rana bardzo potężnie, <laughs> więc śmigam jak szalony. I teraz y, powiem wam, jak to widzę. Widzę to tak. Przede wszystkim nie spodziewałem się, że ta postać jest tak silna. Wydawała mi się słabsza. Natomiast zauważyłem, że bardzo dobrze czyszczę y, te fale, pomimo tego, że księga przeklęta jest wbijana wyżej, to jednak to czyszczenie było naprawdę skuteczne. Bardziej skuteczne niż sobie to wyobrażałem. Przez to zacząłem myśleć w trakcie, w sumie to po fakcie przede wszystkim już jestem tego pewien, że mogłem grać dużo agresywniej. Czyli mogłem skupić się na tej pierwszej mapie głównie na rozwijaniu przeklętej księgi i księgi X P. No wiadomo, tu trzeba zachować też taki balans, żeby gdzieś tam po drodze te obrażenia wyrobiły, żeby to było możliwe do skręcenia, więc tutaj jest ryzyko. Natomiast no, ja to ryzyko podejmowałem dosyć małe, mogłem podjąć dużo większe, a i tak efekt był naprawdę solidny. No więc tak, im bardziej włączymy tę księgę przeklętą, im bardziej ją wylewelujemy, wyekspimy, tym więcej pojawia się potworów, czyli ta liczba zabójstw rośnie, liczba expa też wtedy rośnie. sześćset procent przeklętego, znaczy trudności sześćset procent, to jest taki punkt, który chcemy jak najszybciej osiągnąć. No i gdzieś tam w międzyczasie tego expika też wbijać. Ja natomiast tutaj wbijałem też troszkę broń, gdyż nie do końca wierzyłem, że jestem w stanie tutaj sobie poradzić tym wszystkim, a nie chciałem tego rana spierdzielić. No ale przekonałem się, że naprawdę jestem silniejszy niż mi się wydawało. No i tutaj jest ten pierwszy portal, pierwszy overtime, czyli przekraczanie y, tego zegara. Postałem chwilkę i po prostu uciekłem. czterdziesty drugi poziom. No i teraz pytanie moje brzmi, jak długo można tam stać na tym portalu? Być może gdybym znalazł y, harvestera zamiast młotka czy też sztyletu na pierwszej mapie, to mógłbym tam postać naprawdę ze trzy minuty. No ale postałem tak y, jak taki cipuś trochę, <laughs> nie za długo. No ale najlepsze jest to, że to był mój pierwszy run. Ja w ogóle na tej postaci mam zagrane trzy rundy i wbity prawie sześćsetny poziom. Także to jest mega ciekawe, że ja w tej pierwszej grze tutaj wbiłem naprawdę od razu prawie wszystkie ubranka do tej postaci. Jak widzicie, znalazłem już drugą zieloną kartę, co oczywiście mnie cieszy. Wszystkie te dzidongi, które dają trudność, oczywiście też aktywuję. No i kolejna rzecz, która świadczy o tym, że byłem cipciusiem, to jest fakt, że nie odpalałem posągów, które zwiększają ilość bossów. Nie robiłem tego z tego powodu, że bałem się po prostu, że się przewrócę. Tutaj wziąłem też tarczę i przeszło mi przez myśl, żeby połączyć ją z Kevinem, aby drukować pieniążki. Jednakże moment, w którym znalazłem Kevina, o tutaj prawie padłem w ogóle, moment, w którym znalazłem Kevina, to jest moment, w którym nie posiadałem wykradania życia. I się trochę przestraszyłem, więc go nie wziąłem. Tutaj, jak widzicie, znalazłem kostkę lodu i wydaje mi się, że kostka lodu to jest najlepszy przedmiot na, na tej postaci, gdyż my docelowo dążymy do tego, żeby ogłuszać cały stół, żeby, znaczy cały stół, no całą planszę. Cały stół mówię, bo y, lubię grać w karciankę M T G i Gdzieś tam te skojarzenia mi pozostały. No w każdym razie muszę przyznać, że mam dużo legend i zobaczcie, jest druga kostka lodu i to jest grube. Wydaje mi się, że to w ogóle jest mój bilet do tego, co zrobiłem tutaj na tej mapie, bo jesteśmy na drugiej mapie, jest cztery minuty do końca, mam sześćdziesiąty pierwszy poziom. Gdzieś tam po drodze też lubię wziąć kilka skoków dodatkowych. Tutaj mam trzecią kartę do szczęścia, to też jest grube. No i jest ten Kevin, a ja mam kradzieży życia zero procent, więc spękałem, wziąłem szczęście i może i dobrze zrobiłem. Pamiętajmy, że nie wziąłem klepsydry, czyli też moja, mój, mój czas, jaki mogę spędzić na tej mapie, jest pod znakiem zapytania. Nie mam tej, tego komfortu, że mogę stać ile wlezie i zobaczyć po prostu, kiedy mnie zabiją i dopiero wtedy wejść do portalu. Tylko muszę jednak zrobić to na wyczucie. Kręcimy sobie dalej. Już jakieś legendarne książki wpadają. No i tutaj mam takie podejście, że w sensie nie miałem tego podejścia od razu, ale gdzieś tam się w trakcie wyklaryfikowało, żeby brać tylko legendarne ulepszenia broni, a jeśli nie ma legendarnego ulepszenia, to brać po prostu jakieś książki. Z naciskiem na przeklętą i księgę doświadczenia. Przy czym księga doświadczenia skaluje się do dziesięć iks, więc też trzeba o tym pamiętać. No i właśnie, tu jest ten posąg do, do bosików, a ja go niestety nie wziąłem. <clears throat> No cóż, jest jak jest, dodatkowe skoki gdzieś tam łapiemy, zbieramy kapliczki. Będę miał też dosyć sporą szansę na drop power-upów, czyli szansę na to, że wypadną te, te rzeczy typu właśnie tarcza, serduszka i tak dalej. Zastanawiam się, czy ta szansa skaluje się też z wyrzutem skrzynek, które wypadają losowo z potworów. No i co? Mamy tego bossa, już mamy overtime, czyli poza zegarem jesteśmy, tutaj prawie padłem, także muszę być uważny. Bosik pada, no i w tym momencie zadaję sobie pytanie, czy ja mogę tutaj stać? No i trafiłem magnes, także z tym magnesem to już w ogóle muszę tutaj zostać, ponieważ mam realną szansę, żeby się wyskalować. Niestety nie mam zbyt dużego doświadczenia w tych etapach gry, w takich sytuacjach. W zasadzie jest to mój najlepszy życiowy run jak, jak dotąd, więc, więc no mówię, zachowuję się trochę jak cipciuś tutaj. No ale stoimy teraz i wbijamy expa. Mając klepsydrę mógłbym tutaj stać do odcinki tak zwanej, ale tej klepsydry nie mam. Natomiast pierwszy raz mam soczek taki niebieski, który skaluje moje obrażenia. Jeśli się nie, rusz-, nie ruszam, to mam sto procent więcej obrażeń. Także te soczki są super, cieszę się, że w ogóle zacząłem je trafiać. Bo w moim ostatnim, y, ranie, jak robiłem swój rekord, jeszcze na łuczniczce, to te soczki mi się w ogóle nie trafiły. Mogły się trafić, ale nie trafiły się ani razu. Także śmieszna sytuacja w sumie wyszła z tego. No i co? No i lecimy dalej. sto trzydziesty szósty poziom na drugiej mapie.
Także jak wejdziemy na trzecią mapę, to będziemy potworem. Ale jeszcze nam mało. No i teraz w mojej głowie taki bezpieczny punkt, żeby zostać na mapie przy dobrym buildzie, czyli przy takim, przy takiej budowie postaci, która naprawdę daje radę, to jest dwanaście minut. Ja nie wiem, jak to teraz wygląda w tym patchu. Także w mojej głowie te dwanaście minut chcę tutaj wystać i po dwunastu minutach po prostu wejść w portal i rozpocząć rozgrywkę na kolejnej mapce, żeby popchnąć to jeszcze dalej. Ja tutaj właśnie nie pamiętam, czy tutaj już jestem pewny siebie, czy jeszcze nie. Wydaje mi się, że jeszcze nie. Natomiast biegam trochę po te skrzyneczki, trafiam teraz Harvestera. No i trafiając tego Harvestera, tego żniwiarza, no to teraz mamy naprawdę super sytuację, bo te potworki padają jak posrane. No i co, gdzieś tam patrzę, jak te skrzyneczki wypadają, zbieram. Yy, troszkę jestem obsrany jeszcze tutaj widzę, bo mam dwadzieścia dwa tysiące złota. Mógłbym sobie pochodzić po te skrzyneczki, które mogę otwierać. No i właśnie zadaję sobie teraz pytanie, czy to wynika z tego, że jestem obsrany, czy to wynika z tego, że chciałem jeszcze przy pomocy Księgi Chaosu mieć trochę więcej szczęścia gdzieś tam po drodze, zanim zacznę otwierać dalej. Może to jest to. Oby to było to, bo to jest dobre, dobra rozkminka. Natomiast jest tutaj ten pająk do trudności, którego nie wziąłem, więc może to być też bycie cipciarzem. No i klikam te ulepszenia. dwieście trzydziesty siódmy poziom, prawie sześć minut overtime'a. Troszkę wam to potnę tutaj chyba, bo naprawdę ten filmik jest bardzo długi. Ta rozgrywka trwała ze dwie godziny chyba. Także nie mam jeszcze za bardzo pomysłu, jak w ogóle robić content z takiej gry, bo bardzo długa rozgrywka. A jednak chciałbym, żeby to było trochę skondensowane, żeby was nie zanudzić. No i też, żebyście nie dostali oczopląsu przez ilość efektów. No ale w tym update'cie i tak trzeba pochwalić twórcę, że mamy opcję, która troszkę zmniejsza, y, partikle, czyli te cząsteczki, które są na ekranie, przez co jesteśmy w stanie coś zobaczyć, bo na takim buildzie, na takiej postaci, gdzie ten rozmiar się po prostu zwiększa diametralnie, no to te cząsteczki byłyby unbearable, takie nie do zniesienia, że po prostu nie widzielibyśmy, co się dzieje pod dupą. No dobra, expik już mamy dziesięć iks, ale teraz księgę expa będę traktował jako taką, jako taki skip, czyli ominięcie tego, co się trafiło, jak mi się nie podoba. Teraz powinienem tę przeklętą księgę pompować, ale ja byłem tutaj trochę obsrany i pompowałem też broń, przez co ten, y, run no nie jest zbyt perfekcyjny. No jest, kurczę, i tak rekordowy, także ja się bardzo cieszę. siedem i pół minuty, trzysta sześćdziesiąty pierwszy poziom. No i tutaj już trzeba patrzeć na radar, y, pod kątem tych skrzyń, które się pojawiają. Pamiętajmy, że każda skrzynia zwiększa nasze szczęście. Mamy trzy bilety, więc to szczęście naprawdę rośnie już całkiem nieźle. Największym minusem tego runa jest też to, że mam mało kluczyków, mam tylko dwa, także ilość otwartych skrzyń też nie będzie taka duża, jakbym chciał. Mamy osiem i pół minuty, czterysta dwudziesty poziom, dwudziesty szósty nagle. dziewięć i pół minuty, pięćset trzynasty poziom. No i finalnie mamy dziesięć i pół minuty i wbiłem maksymalne poziomy na wszystkim na tej drugiej mapie. Także no, nie jest to idealnie wszystko rozwinięte, ale Jesteśmy silni, to na pewno. Także teraz czekam na dwunastą minutę. No już mamy prawie sto tysięcy zabójstw. Jeszcze te skrzyneczki łapię. I tutaj pytanie, czy mogłem stać dalej, czy nie. Zobaczmy, jak to wygląda. dwunasta minuta i ja wszedłem. I nie wiem, czy mogłem stać dalej, czy nie. Może mogłem chwilę postać. Miałem te kostki lodu, więc może bym to wszystko ogłuszał. Także ten run mógł być jeszcze lepszy. No i tutaj trafiłem widelec. Widelec jest niesamowity w tym buildzie. To jest chyba jeden z tych najważniejszych przedmiotów, jakie trzeba trafić. Albowiem tej szansy na kryta mamy bardzo dużo, a dzięki temu mamy mega kryta. Także obraże-, obrażenia wzrastają cholernie mocno. No i biegam sobie po tej mapce. Tak naprawdę to nawiguję za sprawą radaru w prawym górnym rogu, gdyż te cząsteczki są już troszkę nie do zniesienia. I staram się zebrać po prostu całą mapę. Tutaj jest bardzo dużo skrzynek. Niestety pod wpływem tego, że mam mało kluczy, no to te skrzynki zaraz podrożeją do takiego stopnia, że nie będę w stanie ich wszystkich szybko otwierać, tylko będę musiał przy nich stać i zarabiać pieniążki. Na tej mapie już aktywuję wszystkie statuetki, które zwiększają ilość bossów, gdyż no jestem tak O P w tym momencie, że no naprawdę, nie wiem, turbo O P. Także fruwam sobie, wszystko zabijam i zbieram rzeczy. Więc w tej strategii, w tym biciu rekordu tak naprawdę najcięższa jest pierwsza i druga mapa. Bo jeśli zrobisz drugą mapę dobrze, no to, to trzecia i czwarta to już jest y, taka bryza, że, że wszystko samo ginie. Nie? Więc wydaje mi się, że, ta, że ten rekord świata to jest zależny od tej pierwszej i drugiej mapy. Ludzie tam walą po dziewięćset tysięcy. Ja nie wiem, czy oni nie mają jakiegoś sposobu, żeby się gdzieś skitrać, w jak, jakoś tak zgliczować <clears throat> na tej ostatniej mapie, żeby mało potworów do ciebie dochodziło. Muszę zobaczyć w internecie, bo jeśli coś takiego jest, to gdybym w tym ranie coś takiego zrobił, to pewnie zbliżyłbym się do jeszcze lepszego rekordu. Te trzy skrzyneczki mamy z bosików, nawet legenda wpadła, lampa Aladyna, bardzo dobry przedmiot. Kolejna legenda, bomba. I teraz co do legend mam taką opcję, żeby je wygnać, więc podchodzę do tego w ten sposób, że te legendy, które mają ileś tam procent szansy, no to zbieram, aż osiągnę sto procent, a legendy, które mogę po prostu wygnać, które są już useless, typu na przykład magnes, bo już go mam, choć kocham ten legendarny przedmiot, to już go mam, no to mogę w kolejnej sytuacji po prostu jak się trafi wygnać. Natomiast dalej, nawet przy tej ilości szczęścia, trafianie samych legend jest odległe. Wydaje mi się, że rekord szczęścia miałem na tej łuczniczce. Tam już miałem taką sytuację, że same legendy chyba trafiałem. Gdzieś tam przez mgłę wydaje mi się, że miałem dwa albo trzy tysiące szczęścia. Może się pomyliłem, a może tak było, no nie wiem, nie pamiętam już. Tutaj tego szczęścia będzie troszkę mniej, ale run będzie dużo lepszy. Także jak widzicie, czekam tutaj w miejscu przy skrzyni, gdyż skrzynia kosztuje mnie trzydzieści cztery tysiące, aczkolwiek widzę na radarze już, że pojawiły się <clears throat> darmowe skrzynki, które poleciały z potworów, także trzeba je zaraz wyzbierać i dopiero otwierać te skrzynki za pieniążki, z tego względu, że będziemy mieć więcej szczęścia. Ja tutaj otworzyłem tę skrzynię nie popatrzyłem na ten radar, bo byłem w takim punkcie, że jak ja tak stałem, to ja wstawałem od komputera i szedłem sobie poćwiczyć, nie? Bo to była już taka sytuacja, że ten czas i tak musi polecieć, a ja co, mam się patrzeć tak na ten ekran bezsensownie, mówię, nie, dobra, wstaję i coś porobię, skoro i tak czekam. Jeszcze sobie zbieram dalej te ołtarzyki. No tu tego szczęścia jest już tak dużo, że nawet z ołtarzy dostajemy legendarne modyfikatory. Kula błyskawicy też bardzo mile widziana, ona ogłusza, także też bardzo ważna. Tutaj żniwiarz dusz. No ale ten żniwiarz dusz już posiadamy, więc nie jest nam potrzebny. Kolejny kluczyk, kolejny bilet, mile widziany, kolejny pierścień. Pierścienie też mile widziane. Ogólnie tutaj z tych fioletowych przedmiotów, jak gramy tę postać, to zawsze warto jest wygnać takie portki, takie coś, że jak jesteś w powietrzu, to zadajesz więcej obrażeń. No my tutaj nie chcemy być w powietrzu, chcemy stać w miejscu, żeby te soki lepiej działały. Także co, no ten pierścień też jest spoko, ponieważ zwiększa nam obrażenia, skalując się od punktów zdrowia. A my tego zdrowia mamy naprawdę sporo. Kolejna legenda, jest to kolejna lampa. Lampa chyba się stakuje, także mile widziana. I kolejna legenda to są rękawiczki. No rękawiczki mają tylko osiem procent szansy, także większa ilość rękawiczek wskazana. No i mamy pierwszą klepsydrę. Także mogę tutaj już na tej mapie stać do śmierci. I teraz pytanie, nie, nie pamiętam, czy użyłem tej klepsydry tutaj, czy nie użyłem. Normalnie powinienem jej użyć, ale nie wiem, czy nie miałem takiego momentu, że nie byłem pewien, czy ona się już zużyła, czy się nie zużyła, bo tak wstawałem od tego kompa. Nie pamiętam, jak to się potoczyło, także zobaczymy i zaraz wam powiem. Natomiast zobaczcie, jak to śmiesznie wygląda, już jest tysięczny poziom. sto osiemdziesiąt pięć tysięcy zabójstw, a jeszcze mamy przed sobą kolejną mapę i jeszcze sześć minut tutaj, a może nawet dłużej. Także mój poprzedni rekord to było dwieście coś tysięcy. Tutaj ewidentnie jest po prostu ten rek-, ten rekord masakrowany. Latałem tutaj po tej mapie i zbierałem jeszcze te pałąki do trudności, gdyż zauważyłem, że moje, y, ekspienie Księgi Przeklętej nie dało mi sześciuset trudności, także miałem tutaj troszkę miejsca na te kapliczki, żeby je wcisnąć. No i tutaj znowu sobie awczę na chwilę, chyba wstałem się rozruszać. Dobra, zbieramy dalej skrzyneczki, jest kolejny bilet. No i tych zielonych biletów ja w ogóle tutaj nie wygnałem, czyli zbierałem je cały czas. Stwierdziłem, że może po prostu doskaluję to szczęście tak do sufitu, żeby same legendy latały i zamiast wygnać te bilety, że po prostu one same się przestaną pojawiać. No i stoimy dziewięć trzydzieści, ale tutaj tyle tych skrzyń zostało na tej mapie, nie? To mógł być dużo lepszy run. Kostka lodu trzecia, bardzo mile widziana. Tam jest chyba dwadzieścia procent szansy, także w mojej głowie jest, że po prostu jest sześćdziesiąt. Mam nadzieję, że to się tak dodaje. Mam nadzieję, że to, że system nie wykonuje rzutów kostką na każdej kostce lodu z osobna, nie? Bo wtedy byłoby, yy, No troszkę byłoby inaczej, choć to też jest w sumie całkiem nie najgorsze, bo wtedy mielibyśmy trzy instancje ogłuszenia. Także nie wiem, jak to działa, nie wiem, jak to jest zaprogramowane, no ale w mojej głowie po prostu ilość kostek im większa, tym lepsza. No i stoję, jest dwunasta minuta, ja jestem obsrany, ale jeszcze stoję. Jeszcze zostałem tutaj, zbieram skrzynki nawet. Bombka. Bombka o dziwo zrobiła chyba największe obrażenia w ogóle w całym tym runie. Także to jest ciekawe. No i zobaczcie, stoję, jest trzynasta minuta. Także tutaj chyba stałem do tej klepsydry jednak. Więc jestem z siebie dumny, że chociaż tutaj to zrobiłem. Kolejna skrzyneczka, rękawiczki. tysiąc sześćset H P już prawie mamy. No już nawet tysiąc sześćset. W ogóle y, punkty zdrowia nam teraz rosną y, mniej więcej jak sekundy w zegarze, ale pamiętajmy, że to jest y, trzykrotność odtwarzania tego wideo, a więc troszkę szybciej niż normalnie to się działo. No i ja tutaj się trochę bałem. Gierka w ogóle już zaczęła przycinać i włączyła się klepsydra. Także wyszedłem i oto jest czwarta mapa. Boss pada oczywiście na strzała przy takim buildzie. No i zaczynamy. Zaczynamy farmienie dwanaście minut za darmo. Gdzieś tam po drodze po prostu te skrzynki sobie będziemy podnosić. Także to już jest taka mapka, że naprawdę możesz wstać, iść robić kurde ćwiczenia. Skrzyneczki zbieram gdzieś tam po drodze. No i tutaj mamy w drugiej minucie sto czterdzieści sześć tysięcy zabójstw. Nie, przepraszam, dwieście dziewięćdziesiąt parę. Ja spojrzałem na złoto. No przecież to by było śmieszne, nie? Także tu już mamy trzysta tysięcy przekroczone, a jeszcze jest dziesięć minut spokojnie ponad. tysiąc trzysetny poziom. Naprawdę piękne liczby. Pierwszy raz takie liczby widzę u siebie, więc to jest przyjemność taki raz zrobić. Niesamowite jest to, że to jest za pierwszym razem. W ogóle teraz w update'cie ma wejść jakiś content halloweenowy, jeśli oczywiście uda się go zrobić autorowi gry. Jest to zagadka, ponieważ no, on pracuje nad tą grą sam. Także to też y, trzeba wziąć pod uwagę, ale mam nadzieję, że to wyjdzie. No i czekam gorąco na ranking postaci poszczególnych. To będzie na pewno piękna sprawa. No i lecimy. trzysta trzydzieści tysięcy. Kolejna błyskawica. I teraz wam powiem ciekawą rzecz, bo ta próba dała mi do myślenia. Dała mi do myślenia coś takiego. Statystyka wzmacniająca siłę power-upów, ona wpływa na długość tego zegara, który właśnie wziąłem. Zobaczcie, ten zegar normalnie trwał z pół minuty. Nie? I teraz sobie myślę, co gdyby zrobić jakiś build, w którym skupiasz się, żeby przede wszystkim z ołtarzy brać właśnie tę moc power-upów i gdzie próbujesz doskalować te zegary i ich częstotliwość wypadania do jakiejś minuty i potem po prostu dropi ci tych zegarów dużo i ty je zostawiasz. I zaczynasz ich używać załóżmy w trzynastej minucie. Każdy zegar to jest minuta dłużej wtedy, nie? No i załóżmy, że wypadłoby ci dziesięć zegarów, w ogóle to jest niemożliwe pewnie, ale Ale załóżmy, że byłbyś w stanie to zrobić, no to nagle masz plus dziesięć minut na mapie, nie? To jest gruba opcja. Zastanawiam się, czy to nie jest jakiś sposób, żeby pierwszą mapę tak wykręcić ostro. Także jakbym miał czas bardziej pograć w tę grę i tak potestować rzeczy, to bym popróbował w tym kierunku. Może znalazłbym jakieś fajne rzeczy. Jak była ta, jak był ten tryb w League of Legends Rój, no to tam rozkminialiśmy hardkorowo. Dobra, musiałem zmienić nagranie, ponieważ yy, skończyło mi się wtedy miejsce na dysku, <clears throat> jak to nagrywałem. I lecimy dalej. jedenasta minuta, kolejna legendarka, no tym razem jest to magnes, który muszę wygrać i wbiliśmy czterysta tysięcy. Jak ja to zobaczyłem, to mówię, kurczę, wreszcie jestem na tej półce, tej takiej niedostępnej wcześniej dla mnie. Także w sumie ten swój rekord to pobiłem prawie dwukrotnie i powiem szczerze, że jest to satysfakcjonujące. Nie ukrywam, że jestem takim typem gracza, który lubi rywalizować w tych gierkach, dlatego zawsze wolałem grać gry rankingowe w LoLu niż te zwykłe. Więc tutaj ten element rywalizacji też bardzo hypuje. Żniwiarz, który powinienem wygrać i chyba to zrobiłem, tak, zrobiłem to. I święta książka. W ogóle dziwię się, że ta święta książka tak późno poleciała, ale lepiej późno niż wcale. I teraz zobaczcie, ile mamy punktów zdrowia. Jest sporo. No i co? I teraz mamy te duszki. One chyba są czerwone, tylko że tutaj wyglądają jak czarne, gdyż dostałem tyle obrażeń. No i kolejna karta kredytowa. No dobra, niechaj będzie. No i proszę, napierdzielamy. tysiąc sześćsetny poziom. Mamy czternastą minutę prawie, ale zbliżają się do nas. To widać, że to już jest powoli nasz kres. czternasta minutka. No i jest hardkorowo, strasznie, jest strasznie hardkorowo. Proszę bardzo. Jeszcze te levele lecą. Jeszcze to wszystko rośnie. piętnasta minuta. To już jest naprawdę... Emocje sięgają zenitu. piętnaście i pół. Będzie czterysta czterdzieści. Jest czterysta czterdzieści. Te duchy to już podchodzą do nas. No i włączyło się, włączyła się teraz klepsydra. Także już wiem, że to jest mój koniec. Jak tylko się odblokują. Jeszcze tutaj skrzynkę próbuję wziąć. Udało się ją wziąć. Niestety nie jest to klepsydra, więc padam. Nowy rekord. sześćtysięczny, prawie siedmiotysięczny jestem na świecie. Proszę bardzo. No i piękna sprawa. Naprawdę cudowne. Jeszcze wam tutaj pokażę, jak to wygląda. Trzy rundy, poziom pięćset trzydziesty siódmy, prawie wszystkie od razu e, outfity odblokowane. No piękna sprawa. Także polecam. Gierka jest super. Obijajcie moje rekordy. Wszystkiego dobrego i całuję w cyc.